Pieją kury, pieją, nie mają koguta. Ładno to jest, ładno, biłgorajsko nuta. Oj lana, oj dadana, biłgorajsko nuta. Pieją kury, pieją, nie mają koguta. Ładno to jest.
Tutaj, proszę Państwa, powstaje skansen. Gospodarz skupuje stare biłgorajskie chałupy i zwozi je w to miejsce. On będzie coraz bardziej okazały. Zatem mamy stare biłgorajskie budownictwo oraz zupełnie nie starych specjalistów od miejscowej kuchni. To jest pani Małgosia, to jest pan Adam. Oni pokażą nam, jak zrobić prawdziwy biłgorajski piróg razem z przynależnym mu sosem. Podstawą jest mąka, prawda? Ponieważ tenże pieróg wel piróg nie ma nic wspólnego z pierogami. Trzeba najpierw zrobić ciasto, to jest rodzaj placka. Zatem powiedzmy o składnikach. Mąkę już mamy, to jest co, śmietana, cukier, drożdże, sól,
Śmietana, tak. Tak, i proszek do pieczenia, bo...
proszek do pieczenia i masło.
Tak.
No to co? To proszę robić ciasto, dobra? A ja będę może coś tutaj śpiewał.
Dobrze. Dobrze.
Po biłgorajsku nie umiem.
<laughs>
Nie wiem, co.
A więc tak.
Będę pani pomagał. Czyli najpierw robimy zaczyn z drożdży, czy nie?
Bardzo się cieszę. Nie, to jest podobne takie ciasto siekane. Dajemy drożdże, szczyptę proszku do pieczenia, tak, soli,
Aha. Proszku do pieczenia. Aha.
cukru troszeczkę
Tak. I teraz śmietana.
i śmietany, tak.
A, proszę spojrzeć, jaka piękna, gęsta śmietana. I to wszystko trzeba dokładnie wymieszać. Panie Adamie, ale przecież piróg ma swój farsz.
Tak, oczywiście.
Co jest podstawą tego farszu?
Podstawą tego farszu jest kasza gryczana, ziemniaki i ser.
Tu mamy wspaniałą miejscową kaszę gryczaną. Ziemniaki mamy w garnku, ser jest tutaj. Ziemniaki gotowane, prawda?
Tak, oczywiście.
One są miękkie, czyli sprawdźmy, czy one już się nadają do odcedzenia. A, chyba są miękkie. Odcedzamy?
Tak możemy odcedzić.
No to bardzo proszę.
Odcedzamy częściowo, część wody zostawiamy do napęcznienia kaszy.
A, to ważne. To ważne. Częściowo odcedzone ziemniaki, jak rozumiem, ubija się teraz.
Tak, oczywiście.
Jakby pan był łaskaw, chętnie bym to zrobił, ale muszę sprawdzić, co robi pani Małgosia.
Bardzo.
Pani Małgosiu, chyba można robić dalej ciasto.
Tak, to już mam rozmieszane.
Aha.
Mąkę mam odmierzoną, 3 szklanki i troszkę więcej na podsypanie, także wysypujemy.
Tak jest. Jasne.
Tak gdzieś to zostawię sobie na podsypanie.
Dobrze. I to po prostu mieszamy razem.
Najpierw masło.
A, tak jak...
Siekam. Tak, tak, tak. To jest tak proste, prościej niż takie typowe drożdżowe ciasto bez żadnego rozczynu.
A, już wiem.
I siekamy.
No. Jak widać, wszystko jest w dobrych rękach, a w garnku coś w rodzaju takiej bryi z ziemniaków, bo trochę tej wody zostało.
Tak, to jest taka. Woda została po to, żeby kasza przyjęła do siebie tą wodę, żeby napęczniała, jeżeli...
Aha. Czyli co, mogę je wsypywać?
Tak, oczywiście, bardzo proszę.
Kasza napęcznieje, nieco zmięknie. I tutaj mam smalec, który, jak rozumiem, nie jest do zjedzenia z chlebem, tylko również do dodania teraz.
Nie, smalec jest do dodania.
Myśmy pod tym włączyli gaz, świeci się pod tym gaz, to jeszcze musi być na malutkim ogniu przez chwilę trzymane po odcedzeniu.
Tak, oczywiście.
Tylko trzeba dokładnie rozmieszać i przykryć, prawda? Odstawić, żeby kasza napęczniała. Ta kasza wyglądała niezwykle filmowo. Ona chyba nie jest ze sklepu, tylko z jakiejś domowej produkcji, prawda?
Nie. Tak, oczywiście.
Jak już tu jesteśmy, to kaszą jeszcze się zajmiemy. To jest najwspanialsze miejsce na kaszę w całej Polsce. Jak pan myśli, panie Adamie, można to przykryć?
Już wystarczy.
Doskonale. Przykrywamy i czekamy. A pani Małgosia posiekała to po prostu niezwykle drobniutko.
Tak, i można już kończyć ciasto.
Zrobimy sobie dziurkę w środku.
Tak.
Mogę tutaj coś zrobić też, żeby nie było, że ja tu nic nie robię. O, tak zrobiłem.
<laughs> Bardzo dobrze.
Przepięknie.
Dodajemy śmietanę z drożdżami i resztą składników.
Tak jest. I trzeba w to wsadzić łapy.
No, bez tego się nie obędzie.
I po prostu wyrabiamy na gładkie ciasto, tak?
Tak, tak.
Proponuję Państwu sos kurkowy.
Aha.
Do zrobienia sosu kurkowego potrzebne są składniki: masło, cebula, kurki,
Tak. Aha.
odrobina mąki, bulion, śmietanka 30, troszkę wina
I troszkę wina. Wina może nie z okolic Biłgoraja, tylko z miejsc, gdzie uprawa winorośli jest bardziej powszechna.
białego.
No to do dzieła.
Tak jest.
Domyślam się, że najpierw trzeba zacząć siekać cebulę, a ja na patelni zacznę już rozgrzewać masło, dobra?
Tak. Bardzo proszę.
Potrawy oczywiście najlepiej smakują w swym naturalnym otoczeniu, dlatego też tak bardzo mi zależało, by piróg pokazać Państwu w zagrodzie Roztocze, ale nie musicie Państwo szukać koniecznie ludowego budownictwa z okolic Biłgoraja, by sobie taki piróg zrobić. Róbcie go po prostu w waszych domach, gdziekolwiek się one znajdują. Cebula się bardzo ładnie rumieni, teraz trzeba przesiekać kurki, prawda?
Tak jest.
I one zaraz powędrują na patelnię.
Kurki się duszą z cebulą, kasza pęcznieje, ale nie napęczniała jeszcze właściwie. Musimy chwilę zaczekać. Idę do pani Małgosi, ponieważ myślę, że można już ciasto wykładać do formy.
Tak, można już. Dzielimy je na pół.
Aha, sprawiedliwie.
Tak.
Bo to będzie jakby placek spodni, a to będzie pokrywka.
Tak, tak, tak. Jedną częścią wykładamy dół i boki formy, a drugą część damy na wierzch.
Aha. Aha. Forma oczywiście była wcześniej nasmarowana masłem.
Tak, tak, masłem.
Doskonale. Do podduszonych kurek trzeba dodać odrobinę mąki.
Tak, oczywiście, odrobinę.
Ile? Łyżeczkę mniej więcej.
Łyżeczkę, nie więcej.
Dobra, więc tyle. Teraz na patelni winien znaleźć się bulion.
Tak.
Wlać cały?
Nie, nie. Wystarczy.
Dobra. W tym jeszcze znajdzie się śmietanka, która powinna się gotować, by się zredukowała i zgęstniała, a na końcu dodamy do tego wina nieco oraz doprawimy rzecz solą i pieprzem.
Śmietanko wszystko.
W porządku?
Można by było dalej kontynuować.
Pani Gosiu, napęczniało. Bardzo proszę.
W takim razie będziemy kończyć farsz.
Aha.
Teraz dodamy pokruszony ser.
Tak jest. To dobrze było, gdyby to był jakiś porządny twaróg, od baby na przykład, a nie ze sklepu, prawda?
Tak, tak. Całkiem inaczej smakuje taki.
No pewnie. A właśnie mogę przy okazji spróbować nieco?
Ależ proszę bardzo. I jak?
Jest od bardzo porządnej baby. Pyszne. Pyszne. Trzeba to wrzucić i wszystko jeszcze raz ugnieść.
Tak. Tak, tak. Wszystko dokładnie ugnieść, wymieszać,
Doprawić.
doprawić solą, pieprzem, pieprzem ziołowym.
Aha. I to już będzie gotowy farsz, tak?
Na razie troszkę ugniemy, pomieszamy.
I po zgnieceniu i doprawieniu farsz będzie już gotowy, a piróg się będzie nadawał do nadziewania. Dobrze myślę?
Tak, ale trzeba jeszcze dodać śmietanę i jajka do farszu.
Aha, jeszcze śmietana i jajka.
I wtedy będzie już naprawdę gotowe.
Doskonale. Farsz w tej postaci wędruje tam, gdzie jego miejsce. A żeby nic tutaj nie zostało, a wszystko musi bardzo dokładnie znaleźć się w foremce. Bardzo pięknie. Jak rozumiem, to teraz trzeba równomiernie tutaj rozprowadzić. I teraz drugą połową ciasta, tak samo rozwałkowaną, rzecz całą trzeba przykryć, posmarować jajkiem i wsadzić to do pieca.
Tak.
Na jak długo?
Pieróg musi się dosyć długo piec, żeby kasza dobrze napęczniała, także godzinę 40 minut to zależy też w jakiej...
Aha. Ale godzinę lub 40 minut, czy godzinę 40 minut?
Nie, godzinę i 40 minut.
Aha! Ładnie to zrobiłem? Może tak być?
Bardzo ładnie.
Tu jest trochę więcej, to ja będę jadł z tej strony.
<laughs>
A tak wygląda upieczony piróg. Można go jadać na zimno, można go jadać na ciepło. Wyjątkowo dobrze smakuje, gdy plastry odsmaży się na patelni, na maśle. Stoi tutaj garniec z miętą, bo bardzo często również mięta dodawana jest do farszu. To w ogóle bardzo charakterystyczne dla okolic Biłgoraja oraz dla całej Lubelszczyzny, że mięta zbierana jest i dodawana do różnych rzeczy, również do piroga, ale też i do zwykłych pirogów. Postaram się odkroić jak najzgrabniejszy kawałek. Zawsze z tym pierwszym można mieć pewne kłopoty, ale jest, już jest. Proszę spojrzeć, jaki wspaniały w środku. Do tego sos skórek albo i bardziej tradycyjny dodatek zwykłej, kwaśnej, gęstej, wiejskiej śmietany. Proszę Państwa, to naprawdę jest piękne, że ludzie nadal gotują te same potrawy, które jadali ich pradziadowie. Biłgorajski piróg. A to jest, proszę Państwa, piróg biłgorajski w nieco innej wersji. Zdarzają się też takie pieczone w cieście chlebowym. Drogie Panie, serdecznie dziękuję za pomoc i jakże cenne wskazówki. A Was, drodzy Państwo, zachęcam do odwiedzania tych stron. To prawdziwa kopalnia wspaniałych potraw. Kłaniam się nisko. Do widzenia w Biłgoraju.
Się ścinała w niedzielę raniutko.